Drodzy Państwo, na ten moment czekaliśmy od dawna. Nastąpi teraz kulminacyjny punkt dzisiejszej uroczystości. Odsłonięcie pierwszego w Polsce pomnika Lecha i Marii Kaczyńskich. Uroczystego odsłonięcia tego pięknego dzieła dokonają premier, a zarazem brat świętej pamięci prezydenta pan Jarosław Kaczyński, prezydent miasta Radomia pan Andrzej Kosztowniak, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, jak również przewodniczący Komitetu Budowy Pomnika Lecha Kaczyńskiego w Radomiu, pan poseł Marek Suski.
Boże Ojców naszych, Boże Abrahama i Jakuba, Boże Piastów, Jagiellonów i Sobieskich, spójrz na ten Kościół, który zgromadził się przy parze prezydenckiej. Boże Stwórco i Ojcze wszystkich ludzi, niebo nam otworzyłeś w słonecznej pogodzie, po grzmotach, błyskawicach i piorunach.
Proszę przejść.
Ty posłałeś swojego Syna, a naszego Pana Jezusa Chrystusa, nauczyciela mądrości, która do Ciebie prowadzi. Ty nieustannie powołujesz i posyłasz zwiastunów Twojego słowa, aby Twoje imię było uwielbione między narodami. Obdarz wieczną nagrodę nieśmiertelności i chwały naszych braci i nasze siostry, które w trudnych chwilach ojczystych troszczyli się o dobro wspólne naszej ojczyzny. Spraw, abyśmy upamiętniając w kamieniu i spiżu ich imiona na ziemi, mogli radować się ze spotkania z nimi w Twoim domu, już nie ręką ludzką zbudowanym, nie w Radomiu, ale w Nowym Jeruzalem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Amen, amen, amen.